Dobry wieczór, dobry wieczór. Zobaczcie, to jest moja mini szklarnia z nasionami kwiatów, które wysiewałam 11 marca. I zobaczcie, nie było mnie tu 24 godziny i co tutaj się wydarzyło. Dzisiaj mamy 14 marca, czyli 3 dni później i zobaczcie, nasionka jeżówek jeszcze nie popękały, jeszcze nie kwitną, nie, Boże, nie kwitną, nie wyrastają. Natomiast cynia liliput, zobaczcie, to jest po prostu niesamowite. Cynia wytworna daliowa też już widać liścienie. Mak polny, nie jestem w stanie tego uchwycić, a może jednak coś zobaczycie, też już zaczyna się budzić. Dzwonek ogrodowy, jeszcze nic się nie dzieje. Ale pokażę Wam coś jeszcze. Lewkonia, którą wysiewałam 10 marca. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie lewkonie piękne. <laughs> Jeśli one urosną, to mam na nie taki super pomysł. Wypatrzyłam sobie w Obi taką ceramiczną donicę piękną i te lewkonie sobie tam w niej posadzę. Kupię sobie tą donicę i tam sobie posadzę i na tarasie będą stały. One muszą się udać. Powiem Wam, że no, ach, pięknie. Nie sądziłam, że to tak pójdzie. No ale nie przedłużając, pokażę Wam kolejne ekscesy. Tutaj, o poczekajcie, bo ziemiura idzie. Muszę ją kilnąć. Zobaczcie, idzie po ścianie dziaduwa jedna. Och. Przepraszam, ale wiecie, z ziemiórkami nie ma żartów. Dobra. Oto i one. Cynia skabiozowa. Też zobaczcie, jak podnoszą ziemię w ogóle. Też pięknie rosną. Są już naprawdę. Zobaczcie, ta ma, myślę, że jakieś 2 centymetry. Cynia wytworna kaktusowa to samo. Zobaczcie, tutaj wszędzie one się budzą. Pyk. Także i one były też wysiewane 11 marca. Także tutaj cynie. No i jeszcze jedno pudełko zostało. Do tego pudełka jeszcze nie zaglądałam, także zajrzyjmy tym razem. Pyk. Tutaj cynia Envy, czyli to jest ta limoneczkowa, też rośnie. Wszędzie są takie góreczki. Tu trochę jakby się grzybów szukało, nie? <laughs> No i Purple Prince, zobaczcie, jakie piękne. Naprawdę, Jezu, jednak odpowiednie podłoże to jest, no, 99% tego, że coś się uda, słuchajcie, bo to poprzednie podłoże to jest jakaś tragedia, naprawdę. Jutro wierzę, że będę miała w ciągu dnia więcej czasu, bo dzisiaj to już po prostu późno bardzo. Ale jutro pokażę Wam, jak wyglądają pelargonie i trochę się martwię o nie. Nie wiem, czy nie będę musiała ich poprzesadzać, zmienić im podłoża.
Bo jest dramat. Ale tutaj, jeśli chodzi o cynie i inne kwiatuszki, to po prostu zobaczcie, telefonie, no piękne po prostu. Po prostu cudaczne. No i jeszcze raz mini szklarenka. Tada! Jestem zachwycona. <laughs> Dobrej nocy, pa.